Siemanko wszystkim, z tej strony Hunterfishing, Plener z wędką. Lecimy dzisiaj z Mateuszem w stronę Płocka. Odwiedzimy Liszyno i Wykowo. Na pewno coś się będzie działo, zostańcie do końca. Mam nadzieję, że połowimy.
Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia dzwoneczka. Dzięki temu będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach.
Dobra widzowie, dojechaliśmy na miejsce. Tak to wygląda. Bączuś już łowi. Od czwartej siedzisz?
No, po czwartej przyjechałem.
Taki okonek malutki.
No z gruntu to już Bączek ciągnie.
Nie, nie spięło się. Jest, jest.
Z gruntu coś.
Chyba leszczyk, leszcz albo ten. Tak mi się wydaje, ta, leszcz. Ale ładny leszczyk.
Leszcza trafi. No to ci mówię.
Piękny leszczyk, taki z 1,5 kilo.
Jedzie, idzie leszczyk. No dawaj, przyjeżdżaj na grunt.
Ładny, ładny. Ale knaga ładna. Uuu.
Ładna knaga.
Czekaj, kurwa.
I tutaj to jest jeszcze mały.
Tamte, wiesz, ile tamten miał?
Na kartę PZW.
6,5 kilo. Mój.
No, ładnie, ładnie, gratulacje.
No, dobra.
Nie przypali się.
To przyjeżdżam.
<laughs>
Dobra, Dawid, zaraz ci wyślę.
Daj go, zaprezentuj tutaj pięknie.
Dawid.
I to jeszcze jest mały tutaj, wyobraź sobie, że to jest jeszcze mały tutaj. Pokaż go tak dwoma rękoma. Normalnie złapią tak, o. No, piękny lechonek. Bączek, co ty masz? Pochwal się. O kurde.
No czerwonego robaka.
Nic. No. Nożyca, nie?
Gdzie no żywca?
No do czego ci takie kwadruty? O. Branie, branie, branie. O, Mateusza. Jakaś sztuka.
Ładny.
Leszczyk. No to dzisiaj będą leszcze brały. Super. Ole piękny. Uuu. Piękny. Dzisiaj będzie film.
O.
I to jeszcze na spinninżek taki malutki, zobaczcie. O, ładna knaga. No ten już większy, ten będzie ze 3 kilo. No, konkret.
Dalej, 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 dalej.
I też na losowa.
Nasuwa, ale gnojak.
Ja też zaraz gnojaka ubiorę. Daleko rzuciłeś?
Nie.
No. No ten już ze 3 kilo będzie. Ładny. No widzowie, udało się złowić leszczyka już w sumie drugiego. No ja nie złowiłem jeszcze, ale Mateusz na razie jest na podium. 2 kilo, a Bączek 1,5 kilo. Teraz czas na mnie. Mamy ogólnie, ja tu mam spławika, gruntóweczkę. Mateusz ma dwie gruntówki, no i tam dalej jest Bączek, też dwie gruntówki. I siedzimy. Czekamy, może coś się uda jeszcze złowić. Taką mam nadzieję. Nie, siedzi coś. No jak nie jest coś już.
Ale wzdręga piękna. No, ładna. Konkret. Ty normalnie, ty rzadko kiedy taka wzdręga się trafia. No, ładna. Zobacz, to są same grube ryby. A mówią, że na PZW nie ma ryb, nie?
No właśnie.
Kurwa, nie mogę. O,
Jakie on haki stosuje wielkie, zobacz, widziałeś? Pokaż ten hak. To jest piątka albo czwórka hak.
I biorą.
No.
I wyciągam.
Nie ma znaczenia, czy duży, czy mały. Jak biorą, to biorą na wszystko.
No, hak duży, kurwa, karpiowy.
Karpiowy?
No,
Gdzie?
nie, no tak bardziej na metodę takiej.
No wiesz co? Na liny, na białym, co ciągłem, to dwa razy taki hak.
No, ale duży hak, duży. Ja mam dwa razy mniejszy. Pokaż, pokaż, nie wyrzucę, no pokaż tu, zaprezentuj. Ale silna jest.
Poczekaj, ja zaraz zdjęcie sobie zrobię też.
32 cm. Zobaczcie, jak do dłoni ona wygląda. Większa jak dłoń. Ładna. Dobra widzowie, my to się zawinęliśmy. Od rana tam coś udało nam się połowić. Wpadły dwa leszczyki. Jedna wzdręga. Lecimy teraz w inne miejsce. Na szczupaczka porzucać, nawykowo. Tutaj no niestety już przestały ryby żerować, gorąco się zrobiło.
Ja was wszędzie znajdę.
O Jezu, jak się zakurzyło.
Wyniuchał nas.
Siema.
Kogo jak kogo, ale was.
<laughs>
No. I co byś tak chcieli?
I co? Jedziemy na te szczupaki?
Na szczupaki? Ale szczupaki, szczupaki czy wielkie mamusie? Bo to różnica jest.
No szczupak to...
Na mamuśki.
Ja mówię szczupaki, nie szczupaczki.
No. Ja tylko wielkie mamusie uznaję.
No dobra, to pokaż nam tą miejscówkę i jedziemy.
No dobra.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my
Jak, panie kolego?
Lipa. Ktoś mi koleżankę wystraszył.
Pełno żab, nie? Idę tam jeszcze zobaczyć.
Wiem dalej, zobacz, uwaga.
Ktoś tu piwo zostawił i podbierak.
No i butelkę musisz postawić.
Co tam? Co mówisz?
Butelkę musisz postawić.
A czemu? Co się stało?
A czego zapomniałeś wziąć z samochodu?
Koło samochodu zostało.
Tak, zostało.
Siatka.
No.
No.
Ja ją specjalnie, bo ona była mokra, żeby sobie wyschła.
No ja schowałem ją pod samochód z tyłu pod oponą.
Tam.
Bo mówię, kurwa, ktoś będzie...
Wiesz, ja taki siatek mam? Od groma, jeszcze więcej.
Patrz, kurwa, bo Bogdan miesiąc do bagażnika chowaj.
Ale nasz by nie było jechał ten facet by rowerem, na pewno by ją wziął.
Tak. Tak, bo jechał koleś na rowerze.
A, nie, ja wyciąłem specjalnie, żeby ona była, wiesz, mokra, śmierdziała, żeby wyschła.
I co, dno żeś trochę oczyścili nam?
I co, nie było puknięcia ani nic?
A gdzie tam nic? Na każdym jednym kłastawie. Znaczy dołku, nie?
No chyba coś się spaliło teraz.
Nie, no Martin wczoraj tu wyjął, nie?
Drobnica.
Tak.
Tak?
No.
No tego wielkiego przecież co ci wysyłałem.
Ale to wczoraj było?
Wczoraj.
Tak. Na gumkę tam pogoniło, kurwa, rzuciłem, trach siedzi, kurwa.
No, to rzucajcie, no my tam obrzucali nic.
Ale obrotówką rzucali.
Nie, na gumę.
Na gumę jak chwycił mnie.
Ale teraz my nie.
A to on na blachę, ja na gumę rzucam, no przecież kombinuję, nie?
Tak.
No my cały czas obrotówka.
No ja zaraz te.
Trójki, czwórki, piątki.
No to takie duże?
No co to?
No ja zaraz mam piątkę założoną 12 gram.
Ja na dwójkę ostatnio tu łapałem.
No niestety nie trafił nam się żaden śledziok. Obrzucaliśmy wszystkie dołeczki. W sumie wszystkie, no trzy. Takie największe tutaj. Już wybrane przez kłusowników te szczupaki są. Jeszcze tutaj o, zawałem. Jest druga strona Liszyna. Tam troszeczkę pospinningujemy. Może tam coś się trafi. No widzowie, z całej tej wyprawy, jak widzieliście, tylko dwa leszczyki. Jedna wzdrążka, taka ładna, duża. A na tym spinningu się nic nie trafiło. Przyjechaliśmy sobie nad zalew piechotę. I tu do wieczora sobie posiedzimy.
Это рыба. Ё-моё.
Ona zaraz, zawsze prawie bierze.
Ale jak się złapał, nie?
Grunt to mieć szczęście, nie? Totka zagra dzisiaj.
No, masz farta.
Zdjęcie sobie. Trzymaj, zdjęcie.
Wypuść ją.
Szorstkie.
Trzymaj ją mocno, żeby ci nie wypadła.
Bo one są silne. Trzymasz?
Ale jak ją trzymać?
Tak, Ogon.
No tak jak teraz.
I tutaj, no. I będziesz na YouTube.
Ile może ważyć?
Poczekaj, zobaczymy. No, 85 prawie.
85.
No, kilo może macie. No, są dopiero puszczone.
No super. <laughs> Chłopakowi się nie.